Biją cię.
Ała. Nie no, teraz schodzą jak głupie szmat.
No może nie jak głupie szmaty, ale no schody.
No w porównaniu do tego, co było. O! Mm.
O, nice one, matey.
Dobra. Nie patrzyłem na życie w ogóle.
Good going, fuckface.
W ogóle nie patrzyłem na życie.
Fucking retard, isn't it?
Isn't it?
I teraz muszę sam go bić, a mnie jeszcze ucho swędzi i musiałem się podrapać i przez to nie mogłem się healować.
Syndrom drapiącego ucha, znam to.
O, widzisz, się jeszcze wkurzył na mnie.
Widzę. Oj, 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 oj.
<laughs> On mi przytupił.
Tylko patrzę na swoje hapsy, nie? Tutaj pomarańczyk taki, wiesz, ten, nie? A to za chwilę.
O, o, znowu. Może ja go nie będę wkurzał?
Może nie.
Ja go po dziewięć biję, to może do jutra zejdzie.
Ech. O, nie wyjdziemy tutaj tędy? Szkoda.
No nie wyszedł, gdybyśmy weszliśmy.
Oj.
Już raz ich zabiłem, no co to ma być?
O, i też się nie chcę iść.
Baszę. I'm gonna fuck, uh, fuck, fucking bash your head in the mate.
Uh, your Edin, mate. The fuck?
Meet me at the chicken shop.
The fucking chicken shop, mate?
I I'll show you. I bring my machete me crew and I'll bash your fucking head.
Show you. Micro. eleven v one, innit?
And then I shag your nun. Typa nawet tankiuję ich.
Czujesz ich. Oj, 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 oj.
Ale trochę przytankiowałem ich.
Tak patrzyłem na ten, ten, w prawym górnym teraz na twoje hapsy.
Tak zszedł trochę szybko. Ja naparzałem także.
Oh my god!
Ale gówno.
Tyle? Nie no, tu coś musi być. Ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam. No nie. Nie, ej.
Jaki...
Nie ma opcji.
Ale z dupy ring. Drzwi, drzwi.
O, jeszcze jeden? No, no to tam coś musi być.
No musi być.
No musi. Tam jeszcze jedne są.
No musi.
Ale tutaj coś musi być.
No, ja się nie zgadzam z tym, że to było takie gówno.
Ja też nie. To jest chamstwo.
Eee, ehm, ehm,
Ciek... Słucham cię.
sześć golda?
What the fuck you mean you ain't got the money yet, motherfucker? Fuck on this, motherfucker.
No ta ściana zaraz właśnie.
Jaka ściana, co?
No ściana pierdykła właśnie, bo mi się filmik załączył.
Ty.
No ja tu zaraz będę się bił z jakimś bosikiem, powiem ci. Nie no, ja nie przytankuję. Ty! Tam jest coś dla Warka do otworzenia. W końcu!
A? No to nareszcie. Ile razy można mnie trafić na coś, co może otworzyć? Dajesz.
Dobra, Arok, to jest moja chwila prawdy.
To jest twoja chwila prawdy. Jesteś jak...
Moja chwila prawdy.
Czekaj, Zygmunt Heiser zapowiada. Zygmunt Heiser zapowiada.
To jest twoja chwila prawdy.
Shield, pokaż mi.
<laughs> Wszyscy gwiazdy. <laughs> Czekaj, bo tu jest jeszcze... Tu jest jeszcze szansa na armor. Szansa, szansa, szansa. Dobra, ciśniemy dalej.
A zaśpiewać coś?
O... Musisz zaśpiewać hymn y, Armenii.
<laughs> Nie znam.
Myślałem, że wymyślisz, ej. Cicho. Hymn Armenii pewnie leci tak. O, Armenia, Armenia. Co ty robisz?
No, bije.
Myślałem, że szukasz słów do hymnu armeńskiego.
<laughs>
Czekaj, <laughs> szukałeś.
Even better, I found it.
Oh shit.
Nasz kraj wolny, niepodległy, co żył z wieku na wiek.
<laughs>
Takie są słowa pierwsze.
Fuck yes.
<laughs> A tu zaraz zginę, bo się nie skupiam.
A ja nie żyję już. <laughs>
Well fuck.
Będąc moim, ten, normalnym ignorantem, nawet nie mam pojęcia, gdzie jest Armenia. <laughs> I teraz mógłbym gdzieś strzelić, nie?
Ty nie do...
W jakieś wypizdowo, nie?
<laughs>
Ale, ale taki hejt by... <laughs> Ej!
Hejt kogo?
Weź, weź się naucz. Yy, wiesz co?
Kogo hejt?
Nawet J by mnie zhejcił.
A. No możliwe, no.
No.
To już cię zhejdzi.
Nie! Bo tak to jakbym dłupnął jakoś coś głupiego. To byłoby... Na przykład bym... I teraz to jest przykład. Nie strzelam. Nie, poczekaj, bo to by będzie brzmiało jak strzał jeden. O nie, zapomniałem, że on będzie na mnie zły.
Zbieram ten hajs. Nie, nie podaję przykładu.
No, no podaj, no podaj.
Nie, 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 nie podaję jednak.
No podaj.
Nie, nie.
W- Nie, nie, ciekaw jestem teraz, bo, bo sprawdziłem.
Nie. Nie, tak, sprawdziłeś?
No.
<laughs> No dobra. Znaczy nie, ja nie podaję, bo ten...
No nie, podaj.
Nie podaję hasła, nie, no nie podaję hasła.
Ale nie, gdzie byś obstawiał, no?
Nie, bo jak powiem, gdzie bym obstawiał, to wyjdę znowu <laughs> debila. Znaczy... O, czyli...
Ale powiem ci, że to...
Nie no ja...
No.
No dobra, fuck it. Najwyżej się wytnie.
<laughs>
<laughs> Obok Turcji, okej?
No, no, no.
Tak?
Obok Azerbejdżanu. I, a obok jest Turcja.
No. No, no to, no to, no to nie, jeszcze nie wyszedłem aż tak źle.
Pod, pod y, tym, Georgią.
Okej, okej. No to...
A to nad Georgią jest Ukraina jeszcze.
No. Nie wyszłem tak źle.
W ogóle, y, od razu mi weszło w mapę i żeby mi ruta pokazywać, jak dojechać do Armenii.
Wszedłem.
<laughs>
<laughs> Idziesz na wakacje?
Nie wiem.
Co tam w ogóle jest, ty?
Ja do Rumunii wolę jechać. Na, nauczę się jeść gruz.
That's racist!
That's racist. <laughs>
<laughs> Skersował mnie i... W dupie jestem i gówno widzę, no.
Arok, ale weź ich bij.
No bije się one on one mam tutaj.
<laughs> Ja, ja mam jeden v jeden.
<laughs> jeden v jeden masz? jeden v jeden Rust, bitch. Noż. Poda mnie zły był.
Leżysz. No i jak ja mam go zabić sam, jak ja go po dziewięć dziesięć biję?
O nie. Muszę sobie zaśpiewać. Dziś wielka noc, święta noc.
Nie.
Dupa, jajka i króliczek.
Dziś klakier.
Co?
No.
Mówisz? O.
Śpiewałem.
Aha. Dupa, jajka i króliczek. W ogóle to nie ma sensu.
Śpiewałem dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem Decorated Taklak Tracker.
Okej.
Palec mnie już boli od trzymania tego.
A mnie coś użarło w nogę i teraz mam taki syndrom swędzącej nogi, że się nie da.
Co? Wiesz co, ja w ogóle dzisiaj się tak drapię w nogę i mnie boli, jakbym miał zdrapać trupa czy coś. Patrzę, a tam mnie kotel y, podrapał, nawet nie wiem kiedy. To jest kutasiarz dopiero.
No. To jest złe stworzenie.
Jak ja...
Mówiłeś, a mówiłeś, że ten, że ostatnio coś... Coś mu spiryt opadł.
A weź, to jest debil.
Babci.
Teraz postanowił, y, ciągle jak y, tylko ja z- jestem w domu, to postanowił, że przychodzi do mnie i śpi na moim łóżku. A ja go wykopuję, bo mnie wkurza. Że śpi na moim łóżku i patrzy się. Because I might be busy.
O!
Ten
Swędzi mnie ta noga. I, i co, co zapomnę o tym? To ten, ale jeszcze czasami takie podświadomie mi się pojawi taka informacja, że ty, bo cię swędzi noga, nie? I ja wtedy, wtedy odrzucam to.
Znaleźliśmy chyba Hammera.
Chyba tak. Chyba skończyliśmy tego questa i tutaj oczywiście nic nie było.
Ej. Może on nam coś da?
Mam nadzieję, no, no, musi nam coś dać, nie?
Może?
You have received new task, you got to be fucking cunt.
<sighs> Speak to Blacksmith Apprentice Firindov in the town of Amanlu.
Musimy...
Town of Amanlu jest to ten ziomuś, co nam nie chciał dać tamtych e, żeberek. To na pustyni mi się wydaje.
Amanlu. In the town of Amanlu. Gdzie ludzie rozmawiają z duchami.
Your mom.
A inni ludzie biorą grzybki.
Tak?
Oho, mówię, tak myślałem.
A, okej, okay.
Tak przypuszczałem.
dziewiętnasty level. Co ja go nie pocisnę?
Nie no, pocisnąć, pociśniemy. Weak to ice. Na bank. No ice w ogóle w nas...
Na szczęście nie ma aż tyle dużo życia, ale jak przypierdzieli.
Resistant to fire, no fuck off. Czemu nic nie jest weak to fire?
Bo fire jest yy, fire. Ty no gdzie jest ten ziomalek?
No nie wiem, szukam go. No ale no tutaj już jest pustynia.
Soldier... Soldier, soldier. Znaczy tam na dole była brama, no ale tam już też pustynia mi się wydaje, że...
Może wejdźmy do tej bramy?
Nie, no ja tam ziomków jakichś złych widziałem.
Ja też widzę. Tutaj są też.
Oh my god, dlaczego tu tak ciężko coś znaleźć? O, kolejny ziomal.
<laughs>
No co, on jest na osiemnastym, nawet nie dziewiętnastym.
Dobra. To zabiję.
A alerts all friends w ogóle.
O! Tam jeszcze hates characters who can heal.
Znaczy ja się mogę healować potionami.
Nie, who use healing magic, więc... Nature.
Stella of Life. Że piwko Stella?
Stella.
Otworzyłem, nic nie było.
Nie, no nie, no. Dajemy sobie spokój. To wygląda, jakby ten Amalun to był na całej tej pustyni.
No ale come on!
No dobra, to robimy, może zróbmy głównego questa, może znajdziemy jakiś drugi outpost tam był w tamtą stronę, z tego co wiem.
No ale to niemożliwe, no.
Albo gdzieś tutaj jeszcze.
Tam jest złota gwiazdka. Po lewej stronie, widzisz?
No tak, tam jest pewnie ten, następny boss.
Dobra, będę biegał po prostu jak głupi i szukał szarej gwiazdki.
Okej, też tak zrobię. Tylko że w inną stronę. O, znalazłem jakiegoś Mastera Hestrina.
O, patrz. I co on dał? A Family Heirloom?
Nowy quest.
Ty, może ostatni side quest. Secondary.
J. Mm.
Ale mnie otoczyli ja.
Czekaj ty, bo tu jeszcze jest druga strona, tam jest trzecia strona jeszcze.
Trzecia strona medalu?
Nie, trzecia strona tych side questów. To brakuje nam jeszcze trzech.
Właśnie zauważyłem. Też to zauważyłem. Miałem nadzieję, że to nieprawda.
No to powiem ci, że no... Miasta jak nie było widać, tak nie widać dalej. Jest jakieś podziemie teraz jeszcze po drodze. Jakiś cave. I tyle. A nie, jeszcze zejście na dół, dobra. Ale to tam następny boss, którego byśmy mieli ubić. I następny cave. Też. Dupa, tu nic nie ma.